Witam serdecznie z tej strony DEVETOPER. Dzisiaj na specjalne Wasze życzenie ponownie odwiedziliśmy miejscowość Los Alcazares, aby pokazać Wam, na jakim etapie budują się te właśnie wille. Pamiętajcie, że pokazujemy Wam tył budynków, a do frontów niestety nie mamy jeszcze wejścia. Zobaczcie, jak to wygląda. Pamiętajcie, że te wille naprawdę są imponujące. Są z przodu wspaniałe. Cena takiej willi 685 tysięcy euro. 4 sypialnie, 4 łazienki. Powierzchnia użytkowa 255 metrów kwadratowych, także jest to naprawdę na warunki hiszpańskie dużo. Powierzchnia działki 350 metrów kwadratowych. Oczywiście solarium, taras, garaż, komórka lokatorska, klimatyzacja oraz basen. Odległość do morza to około 700-900 metrów. Odległość do lotniska to około 55 kilometrów. Także jeżeli jesteście zainteresowani, chcielibyście przyjechać pooglądać, chcielibyście zarezerwować taką nieruchomość, nie czekajcie, dzwońcie, piszcie w komentarzach. My jesteśmy po to, aby Wam pomóc. Pozdrawiam, DEVETOPER.